Sia.
Sia.
Głodny jestem.
Ja też. Zjemy coś?
Ja bym miał jakieś zupki.
Zupki chińskie?
Zanadrze, no.
Ciekawe, jaka jest najlepsza z kurczakowych, co nie?
Z kurczakowych? Nie mam pojęcia, ale bardzo chętnie bym sprawdził.
No.
Masz może jakieś?
Oj, tak się składa, że mam. Są po twojej <laughs> stronie akurat.
A, po mojej stronie.
Może...
Test zupek chińskich. Kategoria kurczak. Nie będziemy wiedzieć, jaką zupkę jemy. Mamy różne, bo mamy...
Yum, yum.
Jest vifon edycja trzy smaki.
Trzy smaki.
Są złoty, łagodny i pieczony.
Dwa knory.
Knury, orientalny.
Jakieś dwa takie.
Tego ani razu nie jadłem. Co to jest?
Ja też nie. Nie, jakiś rolton.
I amino. Jedyne, czego nie mamy, to tego konga, gonga.
Gonga. Gonga. A nie było.
Nigdzie nie, nie było.
Nie. Przepadły.
Wyjątkowo.
Zjedli. Hmm.
Nigdzie nie było. Chyba pora żryć.
Oj tak.
A wy lubicie zupki chińskie? <laughs> Napiszcie w komentarzu. Na fana zupek chińskich to chyba nie jadłem połowy z tych. Bardziej Vifona. Roltona na pewno nie będę znał.
To ja jadłam Vifona Nora, to chyba tyle. Jadłam kiedyś Amino, ale niekoniecznie tą i mi nie smakowała.
Vifona pewnie poznam, reszty totalnie nie.
Zobaczymy.
Nie, bez kruszenia.
O, mi się wydaje, że z kruszeniem, bo przecież my tego nie zjemy.
Tak.
Przecież to są makarony długie.
No to przecież normalnie z łyżką.
No nie, bo to właśnie spada przecież i chlapie.
No nie, ja jak jem zupki, to mi nie chlapie.
No tak! Ale no chlapie to, to trzeba pokruszyć, bo tak to się to pałeczkami powinno żreć.
Jak ty możesz jeść z...
Spaghetti będziemy nakręcać.
Nie, mam na to dobre rozwiązanie.
Jakie?
<laughs> Napiszcie w komentarzu, jak się powinno jeść zupki. Ja jedynie kruszę, jak sobie robię z dwóch zupek w jedną, to mi się nie mieści, to muszę sobie jedną skruszyć. Ale normalnie nie kruszysz.
Kruszysz. No przecież, że kruszysz.
Co tuhet jesteś, nie kruszysz.
Kruszysz. Trzeba kruszyć. Trzeba. Mhm. Trzeba kruszyć.
Nie trzeba kruszyć.
Trzeba kruszyć.
A few moments later.
Pierwsza zupka. Ło, ło, o, pierwszy zupeks.
O, o.
Jak to pachnie?
Nie wiem, bo jest u ciebie. Weź mi tak.
<laughs> Masz, masz trochę.
O.
Masz. Ogólnie wyglądowo tak przypomina faktycznie taki rosołek, trochę domowy.
Ma dużo takich zielonych tych, tych.
Jakby przypraw, pachnie ładnie. Próbuj.
No, ja po makaronie widzę, że to może być amino.
Amino, nie? Tak mi się...
Oni mają takie grubsze, no.
To może być ten najtańszy.
Też może być, bo tego jeszcze nigdy nie widziałam.
Jeszcze podmucho.
No bo si.
No si, a ja głodny.
A chuj to.
Daj, dawaj to. Wiesz, sama jadła. Ja biorę więcej makaronu. Na makaronie więcej smaku, a nie w wodzie. I co?
Hmm. Jeśli to amino, to zapamiętałam jak gorzej. Znacznie gorzej, bo jest okej. Ale
Makaron jest good. Znaczy ogólnie bardzo ros rosołowo. Nawet bym powiedział, że to jest knorr, ale jeżeli tak pod rosołek, to zajebiste. Taki typowy polski. Ja dam to na takie...
nie no, jak dla mnie to obok rosołu nie stało.
No ale jak na zupkę chińską.
Na zupkę chińską. Nie jest zła, jest okej.
Błyskawiczną.
Smakuje spoko.
Ja daję tu osiem. Jest git.
Ja da może siedem mi się wydaje.
Czyli siedem i pół.
Mm?
Uśredniając. Czy sumujemy?
Teraz.
osiem plus siedem, wtedy byśmy mieli dwanaście. No to będzie dwanaście. siedem plus osiem to trzynaście. Ło, pa przejście.
Wow.
Transition teraz.
Wow.
Ło.
Ale my tu jesteśmy.
<laughs>
<laughs> Ej, ale mało z tego wody jakoś.
No i ja wiem, co to jest.
Skoro wiesz, to pewnie vifon. Strasznie gruby. Fat vifon.
Fat vifon. Nie znam jeszcze zapachu, ale to według mnie będzie złoty kurczak. Próbuj. A
No staram się nabrać, bo makaron za długi.
Ten będzie taki bardziej delikatny chyba. Ale to nie będzie złoty kurczak. Pachnie ładnie, no ale to będzie łagodny. Ale mimo wszystko tam było dużo więcej wody. Tu jest praktycznie makaron się zrobił.
No.
Jak na tyle samo wody.
Ja nawet nie wiem, która mi bardziej smakowała.
To będzie kurczak pieczony.
Myślisz?
Tak, jak jeżeli chodzi o kurczaka, <clears throat> według mnie jest gorszy. Ja to daję taką szóstkę.
Chyba też bardziej smakowało niż to.
Jest dobry, ale jest gorszy od tego, co jedliśmy.
No.
Ja tu daję szóstkę.
Ja chyba też.
Szóstka, czyli dwójka, szóstka.
No.
Ale no nic, na razie nie wiemy. Dowiemy się później. Także robimy switch zupki. Ta odjeżdża, ta przyjeżdża.
Uuu. Oj, to bardziej wifoniacko mi wygląda. Bo tu to wygląda jak vifon.
I z racji takiej, że to jest wszystko na tą samą ilość wody, to już jest taki typowy makaroniarski.
Mówię.
To już nie jest rosół, to nie jest zupka, to jest już makaron.
Sprawdzam.
Sprawdzam!
Jak dla mnie to jest vifon. To może być złoty kurczak vifon, ale nie wiem.
Tym bardziej, że makaron jest bardzo podobny do tego, co było poprzednio. Też się podobnie w sumie wchłonęło.
Ale tak szczerze, ja bym wzięła ten makaron, dała do tej pierwszej zupki i by było dobre.
Tak, jakby połączyć te makarony, byłoby zajebiste.
No, no, bo ten makaron mi tam nie do końca siedział. Tu jednak ta woda jest...
Tu daję piątkę.
A ja bym dała szóstkę jeszcze raz.
Ja daję piątkę, a to będzie ten chiński vifon.
Albo siódemkę.
Nie będzie złoty.
Tak?
Ja tak obstawiam, ja tak strzelam. Nie, ja daję piątkę.
A ja już sześć. Chyba.
<laughs> Chyba.
<laughs> O, patrz, ej, znowu są rzeczy zielone, widzisz?
O, ale, ale switch. Poczekaj, bo nie widać. Nikt nie widzi.
Poka, poka.
Polka to.
Widzisz jakie zielone rzeczy?
Widzę.
Wygląda ładnie.
No i makaron jest grubszy.
Ale jest taki jakiś dziwny trochę. Taki jakby szorstki. Jakby posolony.
Gdzie ty masz? A no faktycznie jest tu.
Patrz, patrz, widzisz? No.
Tak jest, jakby właśnie więcej soli było. Ale to mi wygląda na knorra.
I właśnie dlatego powinno być potem tegowane, bo potem to gówno zwisa.
A spaghetti też sobie kroisz tak na takie małe dziobly?
Nie, spaghetti sobie nakręcam.
Widelec poprosimy w takim razie. O. Dziękujemy.
O, widzisz? Rozkurwi mnie.
U- o, ale ładnie nabrałaś teraz, zobacz.
Ich. Hmm.
Oho. Będzie mocne dwa. A mi to z widelcem. Bo nie żałuję makaronu. Bo tak się je makaron na przykład w większej ilości. Debilu.
Nie.
To będzie knorr.
Tak? To jest średni w takim razie.
Knorr ma specyficzny posmak. Ja mam wybrane rzeczy knorra, które są spoko i mi mega smakują, natomiast zupki nie są dla mnie wow. I mi się wydaje, że to będzie knorr. W smaku dużo takiego sztucznego rosołu tu jest, ale jak mam ocenić, to ja daję cztery i pół.
A ja chyba aż trzy. Mi nie siedzi w ogóle ta zupka.
No to będzie niski rating w takim razie. Jakby to napisać, płaski, ale intensywny smak.
Mocno wyczuwalne, ale nie siedzi mi, no.
Mhm. Nie siedzi.
Nie siedzi.
O, o, zupka, zupka.
Uuu!
Uh! Dawaj, pokaż to.
Tutaj widzimy jakieś czerwone kawałki. Może to oznaczać, iż jest to zupka ostra.
Nie pamiętam, która mogła być ostra. Faktycznie jest. A jak z gęstością? Weź przemieszaj, przemieszaj. No już tak, jeszcze ta woda nie jest, czy albo wsiąknięta, albo ona już tak właśnie wygląda wsiąknięta.
Mi się wydaje, że tu... Ale dziwnie śmierdzi.
Ja myślę, że to będzie nasz y, wspaniały rolland?
To...
Rolton.
A w dotyku taki właśnie drobny ten makaron.
Nie macałem go aż tak. Jakoś mi nie podszedł do macania.
Nie jest ostra.
Nie jest ostra?
Mm.
Po zapachu mi wchodzi w orientalną, a nie ostrą. Że ten kurczak jest inny, no nie jest zwykły, coś z tym jest kurczakiem. Albo orientalny, albo pieczony. I to by...
No jest jakiś taki... A jest inna ta zupka lekko.
Ale jest spoko. Faktycznie może ten makaron jeszcze nie doszedł.
Nie, właśnie według mnie doszedł.
On pewnie jeszcze małej chwili potrzebuje według mnie.
Lubię al dente.
Ja daję na to, że to jest ten rolton, tylko nie jakiś klasyczny tam co był, tylko był jeszcze drugi. Nie wiem co to było, ale że to jest ten drugi, ale jest dobry. Ja to daję pięć, pięć i pół.
Nie, ja pojęcia nie mam co to jest, ale... No ja takie pięć właśnie też myślałam.
Czy pięć i pół piątka. Chcesz jeszcze?
Nie, dzięki.
Nie.
Ui! O kurwica.
Wow. W ogóle mam wrażenie, że jak dałem na tych płaskich talerzach, kompletnie inaczej wygląda konsystencja tego.
To jest znowu ten makaron, który wygląda jak posolony.
Jest to prawdą. A jak pachnie?
Jak kurczak jakiś dziwny.
Dziwny kurczak?
Dziwny kurczak, no.
Kurde, gdyby to był jeszcze odcinek z kurczakiem. Ten dziwny makaron, co jedliśmy, to było w tym, co naj najgorzej smakowało. Chyba będzie zwycięzca.
Ale u mnie siedzi mi w chuj, łe.
Fujka?
Mm, no.
Wow.
Niedobre. Ona pachnie na początku takim kurczakiem, a potem jakimś, nie wiem, butem przepoconym.
Nie, ona w ogóle nie pachnie kurczakiem.
Nie no, pierwszy niuch jest taki kurczakowy, a potem jest but.
U ciebie chyba w domu kurczaki w butach chodzą. Naprawdę.
No, ale potem kurwa właśnie takim spoconym butem, nie?
No potem, potem mi to od razu tak dziwnie zajeżdża.
Niedobra jest.
Mm.
Ciekawe co to.
Jest to kompletnie bezpłciowe. Jakbym miał obstawiać to, że to jest jakiś drugi knorr. Ja,
Ale mi się nie wydaje, żeby knorr miał właśnie taki dziwny makaron.
ja tak obstawiam.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Pewnie nie trafiam, ale dwójka.
No, no, to na więcej nie zasługuje.
Dwójka.
Niedobre to jest.
dwa na dziesięć i dwa na dziesięć. O, uu.
Ale spaghetti.
Ale faktycznie spaghettoza. Spaghetti bez sosu.
No patrz, o, jest coś. <laughs>
O, jest sos, jest sos. Znaleziony.
Pachnie makaronem.
Dziwne.
No, kurwa, sam makaron, co jest?
I to nie jest ten szorstki makaron, nie? To jest...
Nie, to jest wifonowy makaron jakby.
To jest złoty kurczak. W chuj się pewnie mylę, ale to jest złoty kurczak.
Mi się wydaje. Mi się wydaje, że to jest vifon, ale nie złoty kurczak, ale inny jakiś.
A jest spoko.
No i tak średnio w sumie.
Odrzucającego smaku.
To bym też dała pięć chyba. Jest taka... Oj.
Ale ja tu daję sześć i pół. Mi smakuje. Jest taki typowy... No jest kurczaczek. I według mnie jest to złoty kurczak Vifona.
No i właśnie ten piątkę bym dała tyle.
Okej. O, new one.
Ale żółciutkie.
Inne.
Ale ładnie wygląda wizualnie. Fajne, żółte takie.
Chyba ma najlepszy kolor ze wszystkich.
No.
Najbardziej obiecujący.
Uwaga, uwaga.
Zaraz zobaczymy, jak smakuje.
Pachnie jak jakieś chipsy.
O smaku kurczaka pewnie. Ona mi w sumie w tym momencie to ta mi wygląda na jakieś amino. Jest taki typowy rosołek, kawałki marchewki. Pachnie takim typowym rosołkiem. To może być amino, chociaż tu już nie strzelę. Teraz już się zgubiłem. Jeszcze został jakiś jam-jam.
Ja w żadną nie strzelę, ale nie wydaje mi się, żeby to było amino.
Najbardziej rosołowa ze wszystkich. Tu jest typowy rosół.
Nie, coś ty.
Jadłaś wcześniejsze?
<laughs> No, tak się składa, że tak.
<laughs> Przypominała ci któraś rosół?
Żadna mi nie przypomina rosołu.
Nie, ta, ta jak gdybym miał powiedzieć, to jakiś rosołek taki wczorajszy rosół odgrzewany, albo przedwczorajszy.
Nie obrażaj. Dobry rosół to...
Dlatego nie mówię, że świeże, ale to jest to.
O!
Jest to. Może za bardzo zalatuję takim rosołem. Nie wiem. Dla mnie siódemka. Coś jeszcze?
No daj spróbować jeszcze trochę.
Ile dasz, ile dasz, ile dasz, ile dasz?
Mi ona nie smakuje.
O, cztery.
Cztery.
Mnie każda ciekawi, która to była która, jeżeli chodziło o zupkę.
No mnie też ciekawi cały czas.
Czyli co, została ostatnia zupka.
Na to wychodzi.
Ostatnia zupka. Last.
Who's there?
Oho.
Ale bladziuchy. To może być vifon.
Oj, zdjęcie.
Ja, ja mam wrażenie, że za każdym razem jak przychodzi zupka, to to może być vifon. Z mojej strony, nie?
To może być vifon.
Z twojej nie, ale z mojej ta. Albo, że makaron jest posolony. <laughs> Ale ten posolony to...
Szorstki makaron. Nie patrzę, co się dzieje w kuchni. Nie za dużo zupek już zjedli, <laughs> więc nie przejmuj się, jedz. Nie jedz zbyt dużo zupek, bo to się tak kończy właśnie. Ale ciumka. Już mam tak zmieszane zapachy.
Nie doszedł trochę. Smakuje jak vifon.
To mi pak... To mi, to mi pachnie od złotego kurczaka.
<laughs>
Wszystkie teraz będą złoty kurczak.
To jest jakiś inny vifon chyba.
No.
Chociaż nie wiem w sumie, bo ja za każdym razem wifony solę, bo są za słabo, a ten też jest za słabo i magii bym tam wjechała też.
O dziwo, ma słaby smak. Nie jest jakiś intensywny.
No właśnie słaby.
Gdyby faktycznie dać trochę więcej smaku.
A nie jest to ten vifon w tym żółtym takim?
Chiński? To był chiński.
O, to nie, to...
Żółty był chiński.
No to łagodny może to jest, bo jakiś taki mdły, ale nie wiem.
Mm. Dla mnie to, co powiedziałem, że był złoty kurczak, to na pewno był jakiś jam-jam, o którym zapomniałem.
Ej, zapomniałam o jamiamie.
Tamten, co mówiłem, złoty kurczak pierwszy, to był jam-jam, a to jest złoty kurczak Vifona. Jak ciul.
Myślisz?
Zmieniam zdanie, tam jest poprawka. I ja tutaj daję...
Ja sześć, ale wjechałabym soli i magii.
Ja daję tutaj pięć.
No ja sześć.
No to okej, w kolejności to było w tej. Nie wiem, ile zgadliśmy. Ty w sumie nie zgadywałeś praktycznie. Ja na pewno z tą...
Ja mówiłam, że to może być vifon. <laughs>
Tak, <laughs> to z tymi się jebałem, resztę mniej więcej się spodziewałem. Czyli dalej, najlepszy wyszedł Amino, najgorszy wyszedł knorr z kurczaka, a...
No ale on jest strasznie niedobry.
No, ale zobacz, jak się wifony są koło siebie mimo wszystko.
Nie jest tak zły, jak pachnie.
To było okropne, ale tu się zdziwiłem. To mnie zdziwiło najbardziej, że ten Rolton trafił na drugie miejsce. Ja jestem zdziwiony wynikiem.
Ale że dwa knory są na samym końcu, to ciekawe, nie?
To mnie nie zdziwiło. Ja to powiedziałem na początek, że mi knory nie leżały.
Ja nie wiedziałam, że knory są aż takie chujowe.
Nie lubię tego z knorra, a co lubię? Dowiecie się w innym odcinku. Dzięki. Robimy pojedynek na łyżki? Na dwie ręce. Nie!